Halo, halo. Witamy wszystkich dzisiaj w Gothicu Trójeczce. Nowa seryjka na kanale, myślę, że tak z 20 odcinków to spokojnie nam zajmie. No i jeśli chcecie, żebym sobie zainstalował wcześniejsze wersje, które również mam, no to powiedzcie, no to je nagramy. No i co? No i możemy zaczynać. Ja już sobie w to trochę pograłem. Jest to gra tworzona pod Windowsa XP, ale na Windowsie 10 też działa. Co prawda przy moim sprzęcie, który jest jak na tę grę zbyt nowoczesny. O, tak to ujmę. No niestety, ale trochę są częste spadki FPS-ów. To sobie pominiemy. Damy nie pokazuj wskazówek i podejdziemy sobie do tego gościa.
Więc
Nie, dzięki, ale to nie zdaj.
Pominiemy.
Ile czasu mi umknę? Gdzie jest? Ork.
Ta.
Dla.
Tre. W tre. Po twym.
Dla.
To. Ni.
Lecz co?
To złe.
Co?
Gorni to. A tak w ogóle.
Czemu cię to
Jestem ciekaw.
Zdecydował się.
Rozumiem.
A jaki jest...
Przejdź się po wsi i po... Gdy już coś dla...
Dobrze.
Tej my... Jeszcze Starym...
Kim jest bo... Jest...
Dużo gada.
Gdzie można go zwykle...
Bory...
Dobra. Tu sobie pozbieramy itemki. Oj. No właśnie, mamy niewiele czasu, jak sami słyszeliście, i będziemy walczyć z orkami. Właściwie to nie słyszeliście, bo pomijałem to, ale dobra. Co tu możemy dostać? Pewnie są duże ceny. Chociaż...
Witaj.
Nie, Gorn.
Dlaczego? Czy
Woje.
A.
Ta.
Po. Może.
Cała my.
U.
Nie. Z.
Dobra. Na razie niech będzie, że koniec i poszukajmy sobie czegoś u niego. To wcale nie ja, ja cię nie okradam. Nie zorientował się. No i fajnie. Będziemy pewnie całkiem sporo walczyć, ale myślę, że damy sobie radę spokojnie. Nie, kolego, ja cię nie okradam. Nie wiem, czy mam w ogóle wytrychy.
Na początku krainę tę zamieszkiwali koczownicy i wieczny wędrowiec wskazał im drogę.
Dobra. Czekaj, nie to. Ojeju, gdzie w podstawowych? Nie tu na pewno. Teraz podstawowe ustawienia, więc nie wszystko ogarniam. Czekaj, tu są mapy, tu są zadania. O, to nie mów, że jest to gdzieś tu. Okej. Nie mam wytrychu chyba. No. Więc nie dostanie się tam do tej skrzyni. W komentarzach też możecie zadawać mi pytania do Q&A, bo chciałbym zrobić. O, nie mamy wytrych właśnie. Raz, dwa.
Za ciężkie.
A, bo to jest solidne, dobra. To z wytrychu nam tutaj nic.
Możecie też pisać, jakie gry wam mogę nagrać. Jeśli je mam, no to nie będzie żadnego problemu, lub jeśli są bezpłatne, no to wtedy też problemu nie będzie.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Jednak jeśli są płatne, no to no, może być problem. W ogóle przyznajcie, że jak na Windows XP, no to grafika tutaj jest bez zarzutów. Podkreślam, pod Windowsa XP. Dobra, co tu jest? Trochę strzał, kielich, bełty. No, trochę jest. Ruda. Fajnie.
Hej, ty! Widzisz, nie jestem stąd.
To jest kursor, dobra.
O.
Nie.
O czym ty mówisz?
Zdaje się.
Cóż.
Zobaczymy, co ma. Kusze. Trochę broni. Daj mi jedno to. Dobra, to też. Dobra. Nie mam na tyle złota, co jest takie drogie? Czekaj. A widzisz, to jest za 5000. Dobra.
Ej, ty! Co się tak skradasz?
Tak, sterowanie z Minecrafta próbowałem. Przez przypadek.
Bo w oficjalnych ustawieniach to w tej grze pod shiftem jest bieg. Natomiast pod altem jest shift tak jakby. Taki żarcik, że tak powiem, od autora. Jak na dzisiejsze czasy. Szkoda tylko, że tak troszkę nieśmieszny, jak dla nas. Minecrafterów.
Rozumiem. Niemożliwe.
By the way, to my musimy sobie jakąś broń dać. Powiedzmy, że to. Dobra. I tu z tego co pamiętam, gdzieś powinno być zadanie. O właśnie.
Co?
Jednym z... Mogę
Nie będziemy się do ciebie...
Co?
Nie, jest... Kim jesteś?
Jestem nie...
Co robi?
Tworzę...
Jak?
A... Bagier...
Ognista pokrzywa?
Zawsze, gdy idę zbierać ogniste pokrzywy, atakują mnie ścierwojady. Ale wiesz co?
Zrobi.
O! Może
Potrzebny mi też list.
Tak!
Do.
Około 700. Nie, wystarczy 5.
Gdzie znajdę ścierwojady?
Ścierwojady znajdziesz gdzieś... Może w Nordmarze. Nie pamiętam. Poszedłbym z tobą i zostałbym przynętą na ścierwojady, lecz wolę nie opuszczać Silden.
Nie wiecie może, gdzie jest ten Nordmar?
Może...
Jakie?
Zdaję...
Woj?
Biz...
O!
Czy orkowie to Rus?
Co? Nie. Nie.
Dobrze.
Fajno, fajno.
Szukasz pokoju? Jestem właścicielem tej gospody.
Nie.
Witaj, przyjacielu. Co cię trapi?
Barnabas?
Kto to jest?
Podły człowiek. Ech.
Co on zrobił?
Wynająłem mu pokój w mej gospodzie. Z powodu...
Jest co?
Cóż...
O!
Musimy od niego wyciągnąć zapłatę za pokój.
Mogę
Z tego co pamiętam.
Czy Jakich?
Głównie... O nie.
Czy w twoim...
Było.
Jest... Nie powiem.
Do.
To u...
Oni się na mnie rzucą ogólnie, jak będę chciał cokolwiek stąd wziąć. Przepraszam. No i fajnie. Dali mi na razie spokój. No.
Dzień dobry. Chciałby...
Co wiesz o...
O nie...
Czy przez...
Dobra, nie mam na ciebie czasu, gościu. Nawet nie wiem, ile mam odcinka, ale okej. Zbierzemy sobie stąd wszyściuśko. Ja z tego co wiem, się ścierwojadów nam przydadzą.
Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
Dobra, stąd już nic nie weźmiemy.
Jasne, czemu nie?
Tu coś może mi się wyświetla. Halo.
Przestań. Tak jest już źle.
Ja bym naprawdę sobie chciał pooprawiać tu gro. Wiem, że ty już nie jesteś aktualizowana i tak dalej, ale wiesz.
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Dzień dobry. Co chciałby pan?
O właśnie.
Świeża dostawa?
Wszystkiego.
Co możesz mi powiedzieć?
Chcieli... Co?
Dobra, patrzmy sobie na jego towary. Masz coś, co mi się może przydać? To jest ciekawe, ale nie ten. Ja nawet nie wiedziałem, że tu się da rzeźbić, ale okej. Dobra. Jeden łuk poproszę. Dzięki.
No dobra.
Za ciężkie.
Tutaj nie pod spacją jest skok. To pod... Nie skomentuję tego. Pod altem skok. Pozdrawiam twórcę gry.
Zostaw mnie w spokoju.
Ja się chciałem tylko zaprzyjaźnić. No czemu? A.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
No, widzisz, bo umiem. Nie to co ty. A, dobra, tu już byłem. Gdzieś tu w ogóle przy tych okruszkach powinien być... A to...
Już dalej nie mogę. Lepiej już sobie idź. Nie chcę żadnych kłopotów.
Ale ja nie tworzę kłopotów, ja je rozwiązuję.
Gdyby to było takie łatwe.
A tutaj nie wiem, czy byłem. Kiedykolwiek, gdziekolwiek. Jakoś sobie nie przypominam. Nie wiem. Pozbierajmy sobie itemki. Ten skok mnie rozwala. Że on jest pod altem. To nawet nie wiem co to. Okej. Uuu. Co tu jest? Halo? Nie, to konkretnie chciałem, ale okej.
Ciekawe, bo mnie tu nigdy nie było, co nie? A mi się wydawało, że przeszedłem już całą mapę. To nie powiem, ładnie jest zrobione. Że pajęczyny. Ja nic do was nie mam. Przynajmniej na razie. Nie chce mi się na razie walczyć, bo nie mamy jakichś mega super itemków. No chyba. No chyba cię coś, wilku, boli.
Te cholerne bestie są wszędzie.
Nie, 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 nie. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Błagam, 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 bądź leśne, ochronić mnie. Wy się z nim tam pobawcie, ja sobie tylko jakieś jedzonko wezmę na przykład.
Nikt nie będzie za tobą tęsknił.
Dzięki. Wiecie, mięso się zawsze przyda. Mam zresztą HP też.
Chwilkę się zrelaksuję.
Czemu on? Czekaj, czy... Dobra, już myślę.
No i super.
Nie masz nic do roboty?
Zostaw mnie w spokoju.
Nie ma to Nie
Na pewno masz jeszcze... zawracaj mi głowy.
No to jak nie chcecie, żebym wam łeb zawracał, no to po co mi pomagaliście? Hmm?
Potrzebuję wytrychu.
Zmarnowaliśmy wytrychy i teraz no. W ogóle to mi wygląda na jakąś opuszczoną trasę, nie wiem. Nawet jej nie znalazłem na swoim save'ie, ale dobra. Nie wiem, czy my nie tu mieliśmy właściwie przyjść. Tak by the way, to nie wiem, po co nam ta rosopa ranna, możecie pisać w komentarzach. A ja tymczasem... Co to? Zdecydowanie mnie tu nie było. Rozpruwacz. Uhuhu, ratunku. To nie ja. To nie ja. To nie ja, panie rozpruwaczu. Ja tylko chcę się dowiedzieć, co tam pan sobie... Nie komentujcie, proszę. Ja nie umiem strzelać. Przede wszystkim to mnie ciekawi, jak wygląda z nim walka wręcz. Więc ja bym sobie na szybko odbiegł i zrobił sobie fast save'a, tylko czy on jest pod F5? Tak, dobra. Czyli, że to ustawienie jest takie jak w podstawowym, czyli takie jak ja mam.
W swoich ustawieniach. Dobra. Przekonajmy się. Uhuhuhuhuhu. Nie. Dobra. Jednak są jako tako porządne to te. No to co, możemy sobie w sumie tym zakończyć odcineczek, myślę. Ja sobie przejdę do... Fajnie, że mój komputer nie nadąża naprawdę. Nie nadąża z tym, co ja chcę zrobić. I w ogóle widzicie te ładne wodospady? Ej. Kurczę. Props dla autora. No to co? Na razie możemy... Ale dam radę zrobić kamerę na siebie. No weź, gra. No musi się to jakoś dać radę. Ojej, dobra. No to co? No to przy tych pięknych wodospadach możemy się pożegnać. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. W ogóle ten trwał prawie pół godziny, ale dobra.